Cześć, to ja, Dominiczek. W rolę kuchna ja i moich przyjaciół ten filmik zapraszamy. Do zobaczenia w tym odcinku. Zaczniemy szybko słodziaków pokazywać. No i wszyscy są, to mówimy wszyscy cheese. Nikt się tam nie przewrócił, okej. 3, 4, cheese! Pstryk! Cio! Subcio! O. Słuchajcie, mówiłem 3 razy subcio, bo dzisiaj rozpoczęcie roku szkolnego. Jak słuchamy opowieści. Moi wszyscy uczniowie, mamy tych starych panek, ale do drugiej klasy będą chodzić jutro. Tutaj rodziców mamy, ja też mam dzieci, Zusię i Olę, ale to nie są córeczki, tylko no jako, że tak powiemy. I słuchajcie, później powiem wam, jakie są zasady z koronawirusem. Najpierw opowiem opowieść, co się u mnie wydarzyło w wakacje. A potem wszyscy opowią. Moi uczniowie. To będzie w dniu, kiedy będziemy w szkole. Zgoda? Dobra, tak, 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 tak. Doskonale. I więc opowiadam. O 15 minut później. I bardzo serdecznie dziękujemy za słuchanie i do zobaczenia jutro. Tak. Dobra, wszyscy niech wychodzą. Bzz, a gdzie są wszyscy? Zuzia miała chodzić ze mną. Bo ułożę swój plecak szkolny w kształcie robota. Hej, kapela, a myślałem, że to Zuzia. Zuzia powiedziała, że coś kupię w automacie. Otworzę swój plecak w kształcie auta. Tutaj sobie postawimy. Oj, stopy się. Tutaj proszę nie nagrywać stóp. O, położę tutaj.
Mam plecak w kształcie zdjęcia minionka. Chodź. Położymy tutaj i usiądę w klasie. Am! Nie wpychajcie się, bo wpadłem z ławki. To coś, a gdzie plecak? A plecaka sobie położyłem tam na korytarzu. Ale ktoś ci ukradł. No ma swój plecak. Później zabiorę. A jak ci będzie ktoś dokuczał, to ja ci pomogę. No co, jesteś drugim klasistą. Jesteśmy w tej samej? Tak, tylko nazwę zmienili. Ktoś mi pomoże. Plecak. Wow, ile rzeczy tych spakowałeś, Zosiu. Książka tam i inne tam rzeczy. Dobra, połóż tutaj. Jeszcze Dominik. Pani, moja ciocia jest w pokoju nauczycielskim. Hejka, spóźniłem się? Nie, ale jesteś ostatni. <laughs> No, co się śmiejesz? Popatrzcie, mam super odlotowski plecak. Tylko baterię tu wije. No spójrzcie. Wieje mi baterię. Bo ja mogę wyrzucić samochód i wrzucać na ciebie. <laughs> No coś ty, ani mi się waż. Tutaj plecaki. Dobrze zrobił. No, a pani jest w pokoju nauczycielskim. Nikt się nie spóźnił? Nie, mieliśmy opowiadać, co było na wakacjach. Nie we Francji, tylko gdzie byliśmy, w tym, gdzie teraz jesteśmy. No może ja opowiem, bo nikt nie zgłasza się. Dobrze. A później zrobimy wyliczankę. Opowiem wam. Ta historia była taka. Ja już pamiętam. No tak, ale innym opowiadam. No i słuchajcie. Byłam sama w pokoju, to zobaczyłam taki duży plecak. Były książki, dużo skarbów do szkoły, żeby sobie waszym tam robiła oceny i do dziennika wpisała jakieś tam wiadomości. Weszłam tam, ale zasunęłam się. Sama. No naprawdę, wiecie? I nie mogłam wysunąć suwaka. I krzyczałam: pomocy, niech ktoś mnie uratuje. I Bartek mnie uratował. Co się dzieje? Haniu, czemu weszłaś do plecaka i się sama wysunęłaś? To bardzo niebezpieczne, udusiłaś się. Jaki jesteś miły. Ale chcę te wybory szkolne. I tak była historia. I co? Podobało się wam? Ej, a gdzie Nikoś? Spadam ciągle z tej ławki wokół. To taka, to jest kanapa. Wpadasz do rury. Rury czy rury? Rury. To robimy wyliczankę. Ewe, dueli, kefake, torba, bomba, ósme smake, deus, deus, kos, deus, io, wewe. Nie mogę dotykać nosem. Zawsze tak dotykam. Baks. Co ja? Dobra. Jesteś wykluczony. Coś mam tutaj na brudce. A co to? A, zdejmę ją. Ewe, due, like, fake, torba, bomba, ósme smake, deus, deus, kosma, deus, io, wewe, baks. Ty drugi. Idziesz, Lucek, wysoko, Nikoś tak idzie. Ojejku, spadam. Widzowie, mówcie z nami. Ewe, dueli, kefake, torba, bomba, ósme smake, deus, deus, kos, deus, io, wewe, baks. Zuzia idzie tutaj. Przy Nikosiu, nie dotykajcie się tylko. Ewe, dueli, kefake, torba, ba, ósme smake, deus, deus, kosma, deus, io, wewe, baks. Zosia. I to znaczy, że Zosia idzie teraz proste. Ostatni będzie. Ciekawe, kto będzie ostatni.
Bo opowiadanie jest super. A wy, widzowie, uważacie, że opowiadanie jest super? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych historii i przygód i informacji. Dobra. Ewe, dueli, kefak, torba, bomba, ósme sma, Deus, Deus, kosma, Teus i joewe baks. Co? Nie! Pola jest ostatnia. Subcio! Jestem najmłodsza. Lucek, opowiadaj. Dobra, mogę opowiedzieć, ale nie straszną historię. Dobrze, coś miłego powiedz. Co ci się dobrego wydarzy? No, wydarzyło się takiego, no już opowiadam. Taki pusty brzuszek, taki wierszyk opowiem, który napisałem. Napisałem taki wierszyk i opowiem go. Mały lisek był tłusty. Chciałby zjeść chipsy, ale nie miał żadnych chipsów, więc szukał dalej. A tu dzisiaj znalazł kredki i flamastry, i wybory inne szkolne i chciał zjeść, ale nie mógł, bo tego nie je. Dalej. Lucek szukał? No, właściwie to ja tak sobie wymyślę. Lucek szukał, a tu butelka. Chciał się napić, ale była pusta. Wszystko dzisiaj było puste. Co by dzisiaj lisek zjadł? Lisek chciałby zjeść pysznego hot doga lub jajeczko, ale nie znalazł. I co? Znalazł śniadanióweczkę. I tutaj jest coś pełnego. Nie wiedział, czy to jest pułapka, więc otworzył, a tu bułeczka. Pół bułeczki, ale był głodny. Piękny wierszyk. Brawa. Teraz moja kolej. Lucek, odpowiedziałeś, więc idź na górę. Nikoś, to była opowieść nocna. W nocy, gdy się obudziłem, byłem nietoperzem i latałem w mieście. Latałem w mieście. Tutaj zobaczyłem ognisko, które pan gotuje. Byłem głodny, ale nic nie znalazłem. Tata się nie obudził.
Chciałem mu coś dać na śniadanie, ale nic nie znalazłem. Ale chyba tata znalazł. I tutaj bot srebrny się pojawi. A tu to srebrny bot. Kim ty jesteś? Jestem bot Darek. Umiem jeździć. Tym razem ciemno. Widzowie nie będą patrzeć. Nie wiem, nie wiadomo, czy widać. Widać teraz? Ja, mnie? O, dzięki. A tutaj jest przyspieszacz. Zwolniacz. Ała! Nie atakuj mnie! Przepraszam. Może się spotkamy, bo muszę już spać. No, zgoda. I taka była historia. I bijcie brawa. Ej, co tak się trzęsie kamera? Proszę pana, czy pan bije brawa? No tak. No co? Piękna historyjka. Prawda, widzowie, że opowiadanie jest super? Dobra, idź na górę tak jak Lucek. Proszę pana, coś się stało? O, niechcący cisnąłem przerwanie. Ała! Dzisiaj dzień, w którym spadam. Tylko nie dotykajcie się Zuzia. Znam twoją historię, ale opowiedz Zosi i Dominikowi, nawet chłopcom. Dobrze. Historia jest taka. Ja też wymyśliłam wierszyk. Tutaj skacze zające, raz, dwa, trzy. Skaczą tu zające, raz, dwa, trzy. A no, może to jest piosenka. I tutaj zające lubią złote medale. Właściwie nie, ale chciałbym taki złoty medal i taki kalendarz, i taki jeszcze klocki takie, i takie samochody, takiego robota i takie auta jeszcze potrzeba. Jeszcze książki i w dodatku figurki, też piasek, strażackie ciupakę i taki fotel i takie flamastry oraz kredki i wybory szkolne. A wy, widzowie, co macie na wybory szkolne?
Piękna piosenka. Idź na górę. Zgoda. O. I Zosia. Taka opowieść jest taka, że oglądałam taki, ale inaczej można stwory. I tutaj było, widziałem wszystko, panią Hanię i oglądałam i zbliżyłem się. Tutaj nie było żadnych książek, ale tutaj cały magazyn książek. To jest dziwaczne, prawda? Wow, naprawdę. To tutaj było i wszystkie kupiłem. Oglądałam. Oglądałam i poszłam do magazynu i czytałam. Piękna historia. Dominiczku, czy jeszcze mamy czas, żeby zakończyć odcinek? Ach, tylko jeszcze dwa juniory. Dobra. Dominik, masz jakąś krótką opowieść? Dobrze. Opowieść jest taka. Przechodziłem w parku i zobaczyłem klocki Lego, ale nagle lawina spadła. Ła, ła, pomocy! Ratunku! Do ataku! Uwaga! Ała! I tu się dziwiłem. Bank pełen samochodów. I bawiłem się wyścigami. Tylko jeden miał szybę taką połamaną. I taka opowieść. Ale ból nie był taki bolesny. Dobrze, że nie zła opowieść. Dobra, i Pola, szybko, krótka opowieść. Nie chcemy czekać, żeby się przesłał film. Dobrze. Taki film jest taki. Szukałam miodku, taka była historyjka, a raczej wierszyk. Leciała pszczółka Pola i szukała słodkiego mioda, a ten krzak nie robił miodu i te plakaty też oraz. Ale fotel nie robi miodu. I te flamastry, kredki nie robiły miodu. Kartka też nie.
Butelka też nie. I globus też nie. Kosz nie. Pudełko nie. A tu by umrę z głodu. Chyba dzisiaj pójdę do magazynu przedmiotów. A tu znajdę hydrant, hydrant. A czy jemy hydrant? Nie. A czy jemy czajniki? Nie. A czy jemy dzbanki? Też nie. Pyszną babeczkę dziś zjem. I to koniec. Bz. Wam się podobała opowieść? Piękna. To chyba wszystkie juniory. Nie ma tutaj żadnych. Możemy zejść, bo wszyscy spadają. Pewnie. Ile mamy czasu? O, w samą porę możemy kończyć odcinek. Doskonale. O, i przerwa. Widzowie, pora już przerwę zrobić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych historii i przygód. I co? Żegnamy. Pa!